Siemanko widzowie, dzisiaj mam przed wami speedrun Poppy Playtime. Spróbujemy tutaj bez glitchy, bez bugów przejść całość. Znaczy w sposób, że po prostu nie pomijający nam, że tak powiem, przejścia w ściany czy coś. No oczywiście będziemy trochę pomijać tego etapu i powiem wam, że ogólnie <laughs> to jest moje drugie podejście do nagrywania speedrunu, bo w poprzednim speedrunie, mimo że się starałem, to po pierwsze, gra mi się sama z siebie zbagowała, bo nie mogłem wykonać jednej czynności. Dopiero mi się odblokowała po bardzo długim czasie. Tak, moje szczęście, jak nie chcę glitchować, to i tak, i tak zglitchuję, ale to nie było nic ciekawego, żeby na tyle, żeby po prostu wam pokazywać w serii glitchy, bo niestety tylko to było to, że nie mogłem wsadzić farby z zielonym do tutaj łapki robienia. No i druga rzecz, jak już mi się udało, no musiałem wczytać, stwierdziłem, że i tak, i tak tam około 3 minut straciłem na to, żeby w końcu wpaść na pomysł, żeby wczytać. To no niestety po tym się okazało, że <laughs> w Bonzo już po tych 3 minutach mnie pokonał, bo się zestresowałem mówiąc do was i co? Dobrze, dobra, Poppy, kurczaczki, no i znowu kilka sekund idzie. No ale to nie będzie najszybszy jeszcze speedrun. Dajcie znać, czy chcecie różne kategorie speedrunu. No i idziemy tu. Ej!
I wanted to thank you for
Co może pójść nie tak? W sumie stres podczas nagrywania speedrunu, że wszystko musi pójść dobrze. Także wiecie, już tutaj mamy kilka sekund do oszczędzenia. No najgorsze jest to, że część rzeczy, z tego co ja wiem, nie można pominąć.
through the vents. This way.
Na przykład mama musi zawsze się nagadać. W sumie tak troszeczkę jak w życiu, nie? I mamy. Już się bałem, że się nie uda. No i zobaczcie. Najważniejsze, co teraz może być. Tutaj nie czekamy, aż Poppy sobie zostanie zgarnięta, tylko wskakujemy. Zawsze to jest kilka sekund.
I'm going to need you to trust me.
I z tego co wiem, to dopiero tutaj się teleportujemy i dopiero jak jest po krzyku Poppy, dopiero my przechodzimy do kolejnego miejsca. I tutaj już jesteśmy, biegniemy na sprincie. Tutaj podobno jest sposób, żeby też szybciej to zrobić, to co ja robię, ale my powiedzieliśmy, my nie korzystamy tutaj z bugów. Nie? Z tej strony. Widzicie, to wszystko jest do poprawienia. Tutaj wszędzie możemy poprawić ułamki sekund, sekundy, minuty. Pewnie minuta z takich błędów się znajdzie. No ale cóż. Z tego co wiem, już nie będziemy robić tutaj glitchu, ale to było pierwszy raz tutaj, jak spotkaliśmy mamę, poza ściągnięciem przez Poppy przez nią. No ale cóż.
Very exciting, Mommy.
W ogóle ciekawa jest tutaj podmianka postaci, ale to Admiros chyba więcej robi.
Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape.
Nie, Admiros na razie tylko szuka chyba glitchy. Glitchy, znaczy jak wszystko od tyłu wygląda, jakkolwiek by to nie brzmiało.
How is that?
Także, ale słońce świeci.
Don't we The game station is
Część serii nagrywam już teraz z kamerą, część bez.
full time.
Jeszcze u Barbera mnie dawno nie było, także pozdrawiam widzowie.
And if you the game,
A jak już mówię o pozdrowieniu, łapce w górę, nie zapomnijcie o łapce w górę i subiku, bo w sumie
loves idea, Poppy. You're going to have so much fun.
wy lubicie to oglądać, ja lubię dla was tworzyć. W sumie ostatnio też dużo różnego innego kontentu jest, bo i Fortnite, o który dużo osób z was się pytało i w sumie takie rzeczy związane z Fortnite'em podejrzewam, że więcej z was lubi.
And Mommy will and eat your insides alive.
Mamy łapkę, znikamy. I teraz tak. <clears throat> Cała rzecz, żeby przejść naprawdę szybko Poppy Playtime. Ej, łapko. Jest związana z tym pomieszczeniem, bo my potrzebujemy zielonej łapki, którą dostaniemy na start. Tylko żebym ja się nie zestresował przy Bonzo i żeby mi się nic nie zbagowało. To byłoby dobrze, byłoby dobrze, widzowie. Ogólnie, co teraz jest 13:30. Wrzucę ten odcinek.
Welcome to the game station.
Pewnie nagram odcinek z Izaczka i wtedy będziecie jeszcze mieli Fortnite.
I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play.
I myślę, że dzisiaj zacząć kolejną serię.
These little tests show us just how crazy strong and smart you are.
Trochę się boję, bo 4 filmiki dzisiaj chciałbym wrzucić.
Follow Mommy Long Legs down the stairs and playing musical memory.
Dajcie znać, czy dałem radę.
See you in a bit.
Może jakieś shorts już nie, ale też dzisiaj nową serię. Chcę troszeczkę poeksperymentować. Ej, mi w nie tych. Patrzcie, i znowu kilka sekund stracone, bo mi się pomyliły wejścia. Dobra. Widzicie, ile tutaj jest do poprawy? Dajcie znać, czy byście chcieli, żebyśmy czas poprawiali. Żeby było super. Właśnie, czy takie podejścia was interesują? Albo na przykład podejście, jak szybko dam radę przejść bez pomijania etapów, bo jak się domyślacie, skoro mówię o pomijaniu etapów, to tutaj po bonzie dużo się nie będzie działo. Spamujemy, żeby tutaj to się zaczęło robić. Musimy jak najszybciej to zacząć robić. I tak i tak ja nie mam zegara, więc te ułamki sekund no nie będą jakoś tam aż tak ważne. Bo no, dla was długość filmiku to długość speedrunu. Mam nadzieję, że tak się uda. Dobrze, jest łapka. Pomalujmy łapkę. No niestety wiemy, że za chwilę tutaj będziemy musieli zasuwać, ale musimy stać przy tej maszynie. Tak, musimy. Właśnie o to chodzi w tym wszystkim, żeby stać przy maszynie. I dopiero teraz iść. I dopiero teraz nam się otworzą drzwi. Tak?
Proszę. Okej. Już się bałem, że znowu się zgliczowało, zbugowało. A my mówimy nie. Bo takie glitche nie są ciekawe. Tutaj jest jakieś wyjście. Dobra. I zobaczmy, czy uda mi się tym razem to w locie złapać, bo ostatnio jak złapałem w locie, to nie mogłem właśnie. To mi nie działało. I tutaj prawie 3 minuty straciłem. O ile nie więcej. Także no. Tak to jest. No i teraz idziemy w stronę Bonza. Bonzo, proszę cię. Bonzo jest ogólnie... No jest. Daj mi łapkę. No i tutaj musimy pamiętać o jednym. Jak najszybciej w prawo, w lewo, w prawo. Wy chyba dostaliście ścinkę, ja też. Nie wiem, dlaczego ta gra czasami się ścina. No i kolejny etap, w którym mama musi pogadać. Mama z nami gada. Czy jak ja teraz podłączę... A, no jeszcze filmik instruktażowy. Chciałbym już podłączyć pada, ale się boję, że jak ja podłączę pada, to będzie źle.
Welcome to Musical Memory. This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works.
My sobie sprawdźmy w międzyczasie, co jest na telefonie. Nic nie ma na telefonie.
A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you.
Nie słyszeliście nic? Dobra. Tak. Bonzo.
Bunzo will slowly lower towards you. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up.
Dobra. To jest najcięższe z całego speedrunu dla mnie, bo ja...
When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster.
Jak ja zawsze pamiętam, jak się zaczynam trochę stresować, to nagle <laughs> zapominam.
If Bunzo reaches you, your test is over.
Taka presja czasu. Zresztą ja wam zawsze powtarzam. Nie lubię quick time eventów.
The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession.
Quicker succession. Good luck.
That's all. Good luck.
Dobra, gdzie jesteś, mamo? Jesteś tu, dobra. Pogadaj sobie. Mamy 8 minut nagrania.
Oh, isn't it amazing?
I tutaj to chyba ten etap trwa najdłużej z całości.
Mommy hasn't seen a glimpse of a years.
Tak mi się zdaje.
Mommy can only imagine how excited Bunzo must be.
Jeszcze później czeka nas jeden etap.
Such a long time since he's been able to play, to cheer, to eat.
I zgaduj zgadula, gdzie jest złota kula. Dobra. Dobrze, Bonzo. Już, leć. Lecimy.
That's the dinner bell. Good luck.
Good luck. No i teraz wszystko zależy od nas, widzowie. Bylebyśmy się nie wykrzaczyli. Yellow. Yellow, red. Tutaj też wpływ ma yellow, red, yellow też. Jak blisko siebie są, wszystko.
Yellow, red, yellow, green. Red, yellow, green. Yellow, red, yellow, green, yellow. Tutaj będę sobie powtarzał, żeby się nie zestresować. Haha. Yellow. Yellow, blue. Yellow, blue, blue. Yellow, blue, blue, red. Yellow, blue, blue, red, blue. Yellow, blue, blue, red, yellow, violet. Mamy drugi etap.
Round 3. Red.
Red.
Red, white.
Red, white. Taki sklep jest.
White, white.
Red, white, white.
Red, white, white, green.
Red, white, white, green.
Red, white, white, green, orange.
Red, white, white, green, orange. W drugą stronę.
Red, white, white, green, orange, violet.
Red, white, white, green, orange, violet. Tu jest, dobra. Trzeci etap i teraz jest najgorszy dla mnie.
Round 4. Blue.
Blue. Kolor został.
Blue, J.
Blue, J.
Blue, J, heart.
Blue, J, heart.
Blue, J, heart, J.
Blue, J, heart, J. Pie teraz.
Blue, J, heart, J, I.
Blue, J, heart, J, pie.
Blue, J, heart, J, I, orange.
Blue, J, heart, J, pie, orange. Dobra, i mamy to.
Round 5. Smiley face, yellow, I, G, massive snow, heart,
Dobra, szukamy przycisku ewakuacyjnego. Ale teraz powiedziałem przycisk ewakuacyjny. Super. Dobrze, niech ma nam da. Mamy to.
Oh,
11:47.
it's no fun.
I jesteśmy za ciężkim etapem.
For doing such a splendid job, Mommy has decided to give you part of the code.
Dobra. Part of the code. Dobra.
Look up.
Daj nam to. Dobra, wiem, że tutaj jest dobrze. No i my zmykamy. Daj nam wyjście, proszę cię.
Mommy was hoping the game could last a little longer.
Mamo, szybciej. Ej.
It's okay, though.
No, tak to jest. Ale świeci słońce.
Mommy knows other ways to play with.
Ale słońce daje u mnie. Dobra, spadamy na dół. No i już jesteśmy blisko, już jesteśmy blisko zakończenia etapu. Znaczy jeszcze trochę, bo jeszcze tutaj musimy przejść w jedno miejsce, rozwiązać jedną zagadkę logiczną i wtedy mamy wszystko. Mamy wszystko, nie mamy nic do stracenia, tak? Nie no, mamy dużo. No i się zastanawiam, bo jesteśmy coraz bliżej. Coraz bliżej. Tutaj. Ile ja mogłem sekund zaoszczędzić, ja mogę wszystkiego, ale powiem wam, że coś, co najwięcej nam może sprawić problemów, dopiero przed nami. Spokojnie. Dobra, my musimy biec tutaj. Bo na razie nie możemy nic zrobić. Musimy podejść tu, odblokować. Odblokować tutaj machinę. I lecimy. Teraz możemy sobie przesunąć wszystko. Przebiegniemy. No i powiem wam tak. Pytanie, ile razy ja będę musiał tutaj, że tak powiem, celować tutaj. Mam nadzieję, że ani razu. Ale ile ja będę musiał tutaj podchodzić i robić kombinacji zaraz przy ciapongu, bo jak dobrze wiecie, no tutaj pewne etapy będziemy skipować, bo mówię, to nie jest bug, to nie jest bug, ale po prostu nie przechodzimy całej fabuły, tylko pomijamy Wagi, znaczy Hagi, tak? No i tym podobne, no. Ale to jest tak, że można tak zrobić. Nie wchodzimy za tekstury, tylko po prostu... O! Nie! Patrzcie! To było bardzo głupie. I tutaj ile sekund? Proszę cię. Nie no, tutaj z 15 sekund jak nic. Niech to podniesie. Chciałem być za szybki, myślałem, że mogę sobie złapać i po prostu z tym uciec, ale nie mogę. Dobra. Proszę mnie podnieść i biegniemy. Dobra, kolejny etap za nami. I teraz najważniejsze. Dobra, moi drodzy. Skakujemy. Proszę mi tutaj dać to. Przechodzimy tak, tak, tak.
No i teraz podbiegamy do góry i powiem wam tak. Nie wiem, myślę, że tutaj ponad minutę spokojnie możemy zaoszczędzić. Na pewno, o ile nie więcej. Podejrzewam, że nawet 2-3. Do tego momentu, w którym teraz jesteśmy, a co dopiero dalej. Nie wiem, czy będziecie chcieli poprawianie czasu i tak i tak. Myślę, że takie przejście chapterów w tak krótkim czasie jest czymś bardzo fajnym. I pamiętajcie, a tam widzieliście, jest pajęczynka znana z wcześniejszych przygód. I my teraz wystarczy, że tutaj damy łapkę, wejdziemy i potrzebujemy tej rąki, żeby łapką móc obsłużyć. I teraz tak, wiemy, że to nie jest poprawna kolejność, to jest poprawna. I teraz tak, kolor tutaj musi być żółty, tutaj czerwony i tutaj niebieski. I teraz tak, to nie jest prawidłowa. Tak, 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 tak. To też nie jest prawidłowe. To weźmy coś takiego. I tutaj najgorsze to jest po prostu trafić właściwą kolejność, która może być po prostu ukryta w jakiśkolwiek sposób. Zróbmy coś takiego. Powinienem mieć jakiś system. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Nie. Czyli to są raz, dwa, trzy, cztery. Też nie jest właściwa. To jedziemy tak. Raz, dwa, trzy, cztery. I to jest najtrudniejsze, bo to jest jedyna sekwencja losowana w całej grze, że tak powiem. Tak, tak, tak. Pewnie część rzeczy będę powtarzał. Też nie. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie. Raz, dwa, trzy, cztery. Też nie. No i teraz mamy zabawę. To, to, to. Też nie. To, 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 to. Też nie. Tak, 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 tak. Też nie. No i widzicie, to jest o tyle problematyczne, że ja tutaj pomieszałem kolejność. Też nie. Nie zapisywałem se i tutaj naprawdę to możemy w ten sposób spróbować. To, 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 to. Mamy. I widzicie, troszeczkę to potrwało. Tutaj jest sporo, że tak powiem, możliwości. 17 minut. No, mój pierwszy speedrun to będzie około 20 minut.
Tymczasem zapomniałem, że tu mam kamerkę i zapomniałem się do was patrzeć, ale ja myślę, że około 20 minut jak na pierwszy speedrun, gdzie tutaj mogłem zdecydowanie z półtorej minuty oszczędzić, jakby mi weszła pierwsza kombinacja, ale to już różnie bywa. To jest jedyna losowa rzecz i do tego tam kilka błędów, tam kilka błędów. Myślę, że w 17 minut spokojnie bym to zrobił, jeżeli bym poćwiczył. Ale czy wy coś takiego chcecie? Czy wy chcecie? Dobra, ja powiedziałem, że długość filmiku będzie związana z długością speedrunu, no bo nie mam żadnego zegarka. Nie wziąłem, mówię, będzie fajnie. No ale cóż.
I was so scared she'd put me back in that case.
Dobrze, posłuchajmy cię, Poppy.
But you saved me.
No, a wy nie zapomnijcie o łapce w górze, subiku. Dajcie znać, czy chcielibyście też z innych gier takie speedruny.
Too perfect to lose. Sorry, I can't let you leave.
No i Poppy nas tutaj znowu przez 2 minuty będzie zagadywała.
I've never met anyone like you.
Gdyby tutaj nie było takich motywów związanych z dialogami, to no tutaj też podejrzewam, że około 4-5 minut czekaliśmy łącznie, żeby posłuchać cokolwiek.
Do you know how long I've been stuck in that case? Well, too long. I had so much time to think and reflect.
Ale powiem wam, że gra ogólnie bardzo fajna, chociaż spodziewałem się, że będzie na nią większy hype.
Time to figure out exactly what I would do when free.
Bo jednak wszyscy na nią czekaliśmy i ona jest naprawdę dużo lepiej dopracowana niż jedynka, czy chapter 1.
Right. Terrible things have happened. But I know that whatever I need you to do, you're
Ale widzę, że różnie z tym bywa z wami, widzowie, mi się gra podoba. Także na pewno dzisiaj jeszcze Fortnite, Binding of Isaac, którego proszę zacznijcie oglądać, bo to jest naprawdę fajna gra. A ja tam dużo błędów popełniam, też jest śmiesznie. No i jeszcze jak mi się uda, to jedna gra. A raczej zaczniemy jedną serię niespodziankę, którą część was wiem, że lubi. Także jeżeli mi się uda nagrać dzisiaj 4 odcinki i wypuścić, bo jeżeli się uda nagrać 4, to wiem, że będę miał jakieś 1-2 odcinki na zapas jeszcze na jutro. To nie zapomnijcie wrócić tutaj i dać hashtag xVergi dałeś radę. Albo jesteśmy dumni. Także na razie nie zatrzymamy tego. Lecimy ku końcowi. Stop train, stop train. Nie. Ale ten kompleks musi być duży. To mi się zawsze tutaj w tym momencie nasuwa na myśl. Także widzowie, myślę, że to jest spoczko opcja. Dobra, możemy spróbować zatrzymać. No i co się dzieje? Jak się wywalimy ciapongiem, to znaczy, że jest koniec filmiku. I to znaczy, że widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, na razie. Pa, pa. Hej!